Hej, siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Matrunerito. Dzisiaj z nami jest Palionito, oczywiście mój sojusznik.
Elo, elo, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, więc moi drodzy, oczywiście na samym starcie, zanim Palion rozwali tego Creeperito, no to musicie zostawić łapkę w górę.
O, o.
Zostawiajcie łapkę w górę, uważaj, bo szkielet za tobą.
Lecę.
Dobrze, nice, super, jeśli wam się udało, napiszcie o tym w komentarzu.
O, no sam, sam zniszczył się.
No i moi drodzy, dzisiaj będzie walka, solidna walka, więc trzeba się troszkę przygotować. Jesteś przygotowany ogólnie, czy nie?
Tak, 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 mam już właśnie, mam jedzonko, mam zbroję i ten, także ja jestem git. Tylko jak zginę, to jest kaszana, ale dam radę.
Ja tak samo, ja tak samo, tylko muszę parę rzeczy tutaj pochować, żeby, wiesz, ich jednak nie stracić. E, ogólnie sobie tutaj parę rzeczy podreperowałem, powiedzmy, mam jakiś kill-off, mam jakiś tutaj zrobiony mieczyk fajny, na ostrość jeden, ale jest.
Dobra. Ponaprawiałeś. Dobra.
E, mam fajny łuk, więc o tyle dobrze. No to co? Myślę, że możemy iść jakoś startować. Mamy T N T ogólnie, musimy mieć dużo T N T.
Mam, ja mam, ja tu masz, tu masz T N T i pochodnie też są.
Dobra, wezmę sobie, mam pięćdziesiąt T N T.
To!
No. I zapalara, okej. Weź sobie te T N T, bo ja już mam naprawdę sporo.
Już mam, ja mam, ja też, ja też mam dwadzieścia sześć.
I mam dwa, złot-, dwa złote jabłuszka dla ciebie, jeśli chcesz.
O kurde, no, dawaj.
Bierz. Dobra.
Biorę.
Perełki, enderperły mamy, stary.
Ej, fakt, ty, można ich użyć, dawaj. Biorę sześć.
Można ich użyć, jeśli będziemy spadać, to możesz użyć.
To zabudujmy i lecimy, lecimy.
Stary, to jest myśl. To jest myśl.
Lecimy na górkę.
Dobra, idziemy, chodź, idziemy.
Hm?
Teraz jesteśmy naprawdę przygotowani, słuchajcie, jeśli nam się nie uda, no to jesteśmy naprawdę... Dobra, słuchajcie, oni tam są.
A, gdzie oni są? O, widzę, widzę, oni rozmawiają.
Oni tam są.
Oni rozmawiają.
Dobra. Dobra, dobra, dobra. Zobaczcie, Wojtek tam gdzieś chodzi, Kati też gdzieś łazi. Dobra, chodź, chodź, przygotujemy tą armatkę. Wystrzelimy jedną armatkę do nich. Dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, creeper wybuch, czekaj, bo mi tu...
To będzie sztosik. Okej.
Czekaj, muszę ogarnąć.
Okej. Patrzcie na to teraz, co tu się będzie, co tu się wydarzy.
Mi creeper tu zaraz wybuchnie.
Patrz.
Dobra, idę, idę.
Odpalimy jedną armatkę. Cyk. Czekaj, mamy tutaj przycisk.
<gasps> O, ale będzie bomba.
Uwaga.
Nic się nie stało.
Co jest grane?
Czemu to nie ten?
Czy to jest za wysoko? Czemu to nie odpaliło?
Mm, możliwe.
Co się stało?
Ej, dziwne.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ej, są, są, są tu.
Patrz. Patrz, są tam. Dobra, szybko, szybko, szybko. Odpalamy, odpalamy. Okej. Dobra. I co? Jesteście gotowi? Patrz, stary. Odpalamy tu, pyk.
Dawaj, rzucaj.
Okej. Dobra. Wow! Jest! Najsik! Dobra.
Robią? Chodź, Wojtek, musimy ich zatrzymać jakoś.
Dzień dobry.
Co wy tam robicie,
O, to co?
Ej,
Jeszcze raz
ludzie?
bo
chcecie armatkę?
Uciekaj mi stąd!
my chcemy sojusz.
Nie!
Sojusz teraz, sojusz, tak?
Wow.
Tak, chcemy sojusz.
Żadnego sojuszu nie będzie!
Chcemy sojusz.
A! A! Mat Matruner!
Wow, wow, wow.
Spalaj!
Ja tu uciekam, bo muszę znaleźć jakieś jedzonko, jak zwykle.
<laughs>
Uciekaj, Kati, uciekaj! Nie daj im się!
O nie, tu jest tyle dziur, zobaczcie, tak właśnie zniszczyliśmy tą wyspę, czyli po prostu jest ona prawie w opłakanym, zobaczcie, nic tu nie ma.
O ty!
Jaki fart prawie spadł, nie mogę.
Nie, ja nie spadłem, ja żyję. O nie, kripcie, zostawcie mnie!
Jaki farciarz.
O nie! Ha, nie trafiłeś, lamus, lamus!
A masz!
Dobrze,
Czaisz,
A masz!
Kati!
lamus! Dwóch na jedną, no, bardzo, bardzo słusznie, bardzo słusznie.
O, nie, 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 nie pozwolę na to!
Ha, nie możesz trafić we mnie, lamusie. No i co? Ej, dobra! Nie, uciekam, ja uciekam, Wojtek, bo on mnie prawie, no, prawie mnie zabił, dobra.
A!
E, ja muszę, co?
Zabił cię? Za- A, już myślałem, że cię zabił.
Prawie!
Prawie.
Ile masz życia, Wojtku?
Ja mam połowę H P jeszcze!
Tak?
A ja nie mam jedzonka, jak zwykle, oczywiście.
Dobra, robimy to.
Bo ty masz, kurde, ochronę dwa.
<laughs> Ale tamtych budków nie wziąłem. Nie, nie, nie.
Dobra.
O nie!
O nie! Kto mnie tu goni? Zostaw mnie w spokoju.
Wojtek, ja potrzebuję jedzenia!
Jak kto cię goni?
Wojtek, szybko, jedzenie!
Jak kto cię goni?
Daj...
Jem.
Kati, bo jedzenia nie ma! Ty! Wojtek!
No.
A!
Ile masz życia?
Dzień dobry!
Nie!
Dawaj go, dawaj go, dawaj go! On ma mało, on ma
Nie!
Nie,
mało.
Nie!
uciekaj!
On ma mało, on ma mało.
Ja idę szybko po jakieś jedzonko, bo nic nie mam, totalnie nic nie mam, więc szybciej mnie
Nie!
Co mnie tu perełkami gonicie?
zabiją. O lol.
Zostawcie mnie!
O lol. Ej, tu się już nie da przechodzić, to jest masakra jakaś.
Ach!
O lol!
Zostaw mnie, matruner!
Nie mogę przejść!
Zostaw mnie! O nie, czemu ja...
A masz, Wojtek!
Uh.
Dobra, patrz,
Nie!
Elo!
cyk!
Ej, ale to jest dla mnie
Dawaj!
Elo!
park życia, nie?
Nie!
Tu się
Wybuch!
Elo!
nie da przejść,
Sklepiemy
Ile ma...
ale muszę,
go! Dawaj!
No ile on ma życia?
muszę. O nie!
Nie! Uciekam!
<laughs> Ja chcę Wojtka.
Dawaj, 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 dawaj
Na jeden H
No
go, dawaj go, dasz
P!
łatwo tak dwóch na
radę!
Cel...
jednego!
Cel jest, celem jest Wojtek.
Gdzie jest Kati?
Nie!
A!
Gdzie jest Kati?
No nie!
Gdzie ona się ukrywa?
Zginąłem.
Ha, uciekłam wam, lamusy, muszę iść po jedzenie.
Musie...
Ale mnie teraz zdenerwowaliście, wiecie?
O nie, nie!
<laughs> Musia...
Nie, nie wrzucaj go
Musiałem.
To jest wasz koniec.
tu, bo świnka Halinka wybuchnie.
Dobrze, Wojtek, ja ci wszystko oddam i sojusz.
Dobrze. Teraz... Ale gdzie jest Wojtek?
Ta, nie ma takiej nawet opcji.
Zabili cię? Zabili cię?
Zabili mnie, zabili. O nie, może... Nie wychodź, nie wychodź, nie wychodź.
To nie ja, tylko palionowy.
Tu są trzy
Dobra, ja biorę od Wojtka.
Chodźmy, chodźmy, chodź, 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 chodź.
creepery!
Chodź na ich wyspę.
Biorę jakieś jedzonko, bo po prostu ja nic nie mam.
Cztery, pięć, pięć
Idziemy, lecimy na nich, chodź, Matruner.
Nie.
creeperów, Kati!
Ja nie mogę!
Creepery nas zniszczą.
O nie!
Nice! Ej, to creepery razem z nami są.
To jest pięć creeperów,
<laughs> Nice.
O nie!
ratunku!
O nie! Uważaj, uciekaj!
Co tu się dzieje?
No bo tu było oświetlone, ale oni to... O nie!
Zostaw mnie! Palion!
Elo?
Oni jeszcze T N T kładą, no nie, nie wytrzymam.
Nie mamy szans tutaj, jeżeli tu jest tyle mobów.
Nice'ik wybucha. Pięknie.
Jaka bomba!
Ole kozak.
Ja nie mogę, to jest jakaś...
Ale mam plan. Ej, Wojtku! Wojtku!
To jest jakaś masakra!
Zostaw mnie.
Kurczę, ja nie mogę
A!
Nie, nie, nie
trafić.
Wojtku!
mogę, muszę uciekać.
Dobrze.
Ej, Wojtku, popatrz tutaj!
A!
Leci!
Dobra, ja chwilę poobserwuję z tej strony.
A masz? Wojtek!
Auć.
<laughs> Nie, jaki on
O
Ała!
jest sfokusowany na mnie.
nie!
Ała!
O nie!
Jak się chłopak
<laughs>
To już jest koniec!
sfokusował.
Muszę odzyskać łuk! Dawaj!
Nie, zobaczcie, to wszystko wybuchło.
Ała! A!
Wszystko tu zostawiam, co nie jest mi potrzebne. I lecę dalej.
Wojtek ucieka.
Co wy się na mnie wrzucacie?
Ale tu jest syf!
Dobra. Uciekam, lecę na nich.
A!
Dobra, szkielet mnie tu zaatakował. Okej, szkielecie masz!
Nie!
A!
Jest!
Dobrze.
Palion spadł!
Jest!
Co? No co ty, palion?
O nie, o nie, uważaj!
Bez kitu.
O nie, jeszcze matruner.
Ja nie mogę, ale kasztany!
Dawaj go!
Rozwal go, Kati!
Dawaj go!
Gonię go!
O nie! O nie, T N T!
O ty! Obok świnki Halinki T N T rzucasz, tak?
Dobrze, dobrze, o to
Dobra, muszę szybko się
Nie zabijaj mojej
chodzi.
zjeść.
żony!
O ja...
O!
Gdzie on jest, lamus jeden?
Ech. Gonię go!
A gdzie?
A!
A tam, dobra.
Dawaj go, Kati, dawaj go!
No próbuję! A!
<laughs> Palion!
Kurde!
Spadłam!
Co ty zrobiłeś? A nie, on poszedł po rzeczy teraz.
Jakie rzeczy?
Ja nie mogę.
Palion poszedł po swoje rzeczy.
Poszedł na dół!
Matruner, spadłeś! Czemu spadłeś?
Ej, tu są jakieś rzeczy!
Nie ruszaj, nie ruszaj.
LOL, mam wszystkie rzeczy matrunera chyba! Zobacz to!
Ma...
Wszystkie rzeczy Matrunera?
Patrz to!
Dobrze, dobrze.
Wow! Cała jego zbrojka, dobra.
Ej, łuk sobie chyba zatrzymam! Wezmę na nim po...
Palionowy, gdzie jesteś? Gdzie jest palion?
Trzymaj, trzymaj! Patrz!
Czekaj, ci, ci, nic nie...
LOL, tu jest wszystko.
Ej, słyszysz ich?
Czekaj, coś oni knują, czy co? Czekaj, ja to schowam tutaj w skrzynce.
Czekaj! Ja też zostawię to w skrzynce, większość rzeczy pozostawiam.
Ja tu postawię osobną skrzynkę. Eee, czekaj, o, tu, tutaj dam ją.
Ale łuk zabiorę, okej? Zabierzemy mu łuk. Dawaj.
Łuk? No dobra, no ja tutaj nie mam jego łuku już.
Co tu tu robi?
Dobra. Świnka Alinka, broń tego jak oka w głowie normalnie. Dobra, idziemy ich szukać. Dawaj, dawaj, dawaj. No i co?
Lamusy, gdzie się ukryliście?
Gdzie jesteście?
Jest! To jest palion! Jak mnie zrzucisz, to stracicie dużo itemków.
Gdzie? Dawaj go! Dawaj go, gdzie jest palion?
Patrz, z drugiej strony jest!
O nie, dobra, gonię go. Nie goń Kati!
Tu jest!
Uciekaj stąd! Ja nie mam łuku.
Nie, ja nie...
Jakim cudem ja nie mam łuku, lol? Nie wiem, jak to się stało.
Ja mam łuk matrunera.
Patrz, on nie może tutaj w ogóle się dostać.
No spadaj!
Bom, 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 bom.
Bom, bom, bom!
Ajajajaj, uważaj!
O nie! Ja muszę uciekać, bo jestem lamusem i zaraz spadnę.
Co? <laughs> Dobra, dawaj, chodź, musimy przenieść walkę na ich wyspę, bo to jest jakaś masakra, co jest na naszej.
No właśnie, oni nam to wszystko niszczą. Dobra, idziemy do nich szybko.
Chodź, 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 chodź. A wy co się nie odzywacie, cwaniaki małe?
Lamusy coś knują, oni pewnie coś knują na bank. Oj, tu są, do góry, uważaj!
O! O, ale ci dałem! Ale ci dałem!
Ale ci łeb wystaje!
Dobra, spróbujemy go tak namierzyć.
<laughs>
Dobra, mam go.
A.
O nie!
O nie!
Ale ci dałem!
Ciągle zrzucasz!
Nawet się nie spodziewałem tego, ale
LOL,
Ja ciągle
jajca!
zrzucił go!
ginę bez przerwy, jak
A gdzie ty, Katy,
Dobra, zostaw to, idziemy!
spadam.
schowałaś wszystkie itemki?
O nie!
Szybko, chodź, atakujemy ich wyspę!
Ale jajca, dobra, chodź, idziemy na ich wyspę ostro normalnie.
O, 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 jest!
Dobra.
Szybko!
Odzyskałem!
Tutaj.
Odzyskałem wszystkie moje itemy, <laughs> nice!
Co?
Skąd?
No, u was na wyspie.
Matruner, czy ty się prze... A my jesteśmy u ciebie na wyspie.
To jest kradzież!
Co jest kradzież? To były moje itemy.
O nie!
Halo!
No nie!
Co się stało?
Gdzie są jeszcze jakieś fajne itemaski?
No spadam.
Palion, gdzie jesteś, stary?
O nie, jakiś
Jestem na ich wyspie, jestem na ich wyspie.
Na ich wyspie?
Tak.
szkieletor mnie tutaj atakuje, ej, ale muszę im tu coś wysadzić.
Ty, no weź chodź, tutaj musimy obgadać wszystko.
Słuchajcie, mam T N T, mam
O, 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 o.
Ktoś jest niewidzialny, kto jest niewidzialny?
dużo T N T.
Ja, ja, bo inaczej bym tu nie przeszedł. Oni obok mnie
A,
<laughs>
przeszli.
a my to wszystko słyszymy, wiesz?
Rozwalamy, rozwalamy, rozwalamy.
No wiem, wiem, dlatego byłem niewidzialny. I nie mogłem się odzywać zbyt dużo. Dawaj T N T, to ci pomogę.
Co to jest? A to jest ty, Wojtek. Masz zapalniczkę?
Dawaj szybko, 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 szybko T N T.
Nie, ale mam pochodnie redstone'owe.
No to dawaj.
Okej.
Jest wszystko macie rozwalone.
Zaraz wy będziecie mieli wszystko rozwalone. Ole.
Z waszej wyspy dużo nie zostało, słuchajcie.
Okay.
O!
No z waszej też.
<laughs> Widzieliście to?
Dobrze, dobrze.
O!
O!
O lol!
Pięknie.
Z waszej wyspy też tak średnio.
Bum! Bum, bum, bum! Słyszycie to?
Elo!
Odgłos waszych, waszych byłych jakby
Rozwalone.
<laughs> Nawzajem se kurde
mieszkań, nie?
Nie, my tego nie słyszymy, Kati.
wszystko niszczymy. <laughs>
My jedynie słyszymy, jak wasz domek wybucha.
Ej! No chodź tu z tym redstone'em, Wojtek!
Dobra, patrz na to, cyk, cyk. Bum, kabum, kabum, bela ciao.
Ale zobacz, oni się przestraszyli, bo idą tutaj.
Nie ma, cyk.
Bum! Idzie.
Ale wy nie macie już w ogóle wyspy. Mamy tak dużą wyspę, że...
No ale wy również!
Ale no to nie mamy wyspy, no i fajnie. Nie mamy wyspy. <laughs> To jest...
O.
Nie ma wysp.
Obie wyspy rozwalona totalnie.
Ty, ale ogólnie strasznie ciężko się tutaj...
O nie!
Strasznie ciężko się tutaj przechodzi ogólnie u was, nie wiem. Palion, czemu rozwaliłeś drabinkę? Teraz nie mam jak stąd wyjść.
A!
Ale rozwali... Ja idę im rozwalić całą wyspę teraz.
Okej. Rozwalasz im wyspę?
No nie mogę trafić do niego!
Znaczy idę do ciebie, idę do ciebie.
Bo ja nie mam T N T.
<laughs> Każdy se strzela i nie umie trafić. Ja mam sześć tylko.
No to tylko ja, dobra, idziemy za nimi, po, poćwiczę sobie strzelanie z łuku.
A ty!
O nie, on tutaj jest!
A ty! A ty, T, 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 T.
Masz jeszcze T N T?
Już nie mam T N T.
Mam! Ja
To stawiaj, stawiaj,
Jaki syf.
mam T N T.
stawiaj.
Jaki
Dobra.
Ja nie mam już T N T.
syf.
Przy murze, przy murze też.
Jaki syf tu jest.
Poszło, poszło.
Wow!
Wy nie macie już w ogóle...
Fokus!
Chodź tu jeszcze odpalaj!
Fokus!
Nie!
Co? Wojtek też spadł!
Nie!
Nie wierzę!
Nie!
A tu dziura była! Katy!
Nie! Nie mogę już, nie!
Spadłem.
Nie!
Nie ma!
I co, ile masz serduszek? Kati, oddawaj moje...
A nie powiem ci, a nie, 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 proszę.
Oddawaj moje T N T! Oddawaj T N T!
Gdzie jest Wojtek?
O nie,
Oddawaj, nie!
<laughs> Co się, co się
T N T.
Moje T N T!
interesujesz?
<laughs> No na dole pewnie, co?
O nie, ja ginę!
Nie.
O nie, ja zaraz zginę!
Uciekaj, Kati, uciekaj.
A!
Ha!
Padła! Do wody, patrz!
No i tym razem niestety, ale my wygraliśmy.
Do wody wpadłam!
Nie macie już nic.
Ja cię nie mogę.
Jak
Nie macie
Ale
to wy
nic.
fart.
wygraliście?
Dobra,
Teraz my chyba wygraliśmy.
No kolejna bitwa jest po naszej stronie.
coś zjem i idę do góry, bo tam jest zacięta walka.
Nie, nie damy wam.
Jak słyszycie, jest masakra.
Nie, nie widzę, nie widzę cię, Wojtek, ty kancisz. Nie macie.
Dobra, wpływam do góry. Tu jest w ogóle masakra, całe Wojanowice na dole są zniszczone.
Ty, czemu perełka mi nie zadziałała?
<laughs> Jaki... Ale syf!
Masakra.
A tu się la...
Co? O, Wojtek!
Dobra, zjem sobie coś po drodze.
Skąd ty tu się wziąłeś? A ty, ty!
Tam się grubo dzieje, ale ja muszę się
Nubek!
Patrz,
jakoś tam wspiąć.
Ale tu skaczę robię!
kurczę, nie, serduszka!
A!
Wow, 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 wow.
Co oni robią?
Gdzie ty uciekłeś?
Ale szczęście, że wpadłam do tej wody, naprawdę.
Gdzie ty poszedłeś?
Na, do, na dole jestem, stary.
Zniknąłeś! Co?
Co tu się dzieje, ludzie? Naprawdę nie wiem.
Widziałeś to? Teleportowało mnie.
Jakiś miszmasz totalny, naprawdę.
Masz... Kto mnie goni? Palion! O ty, bomba!
Bomba!
Słuchajcie, ja po prostu nie mam jej do góry, a wszystko wiem, co się dzieje.
Jeździ szybciej niż wygląda!
Dosłownie wszystko.
O, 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 a!
<laughs>
Kati!
No
Kati, co
Kati się...
biegnę!
robisz?
No co wy robicie?
Nie.
A, Kati, dzień dobry.
Co tu się dzieje?
Elo?
Kati, <laughs> jak to śmiesznie wyglądało.
Ej, no lol!
Co tu się dzieje?
Elo?
Zrzucili mnie.
Jaki tu jest syf wszędzie?
<laughs> Ty...
To jest niesamowite.
No nie można po Wojanowicach, no typie!
No ja wodą jestem w wodzie, ja nie dotykam Wojanowic.
No to kto mnie tutaj?
A, a, oj!
No nie! No i co?
O nie!
No nie, mam dwa serduszka!
Ej, ja się respię i spadam na dół!
Muszę się ukryć szybko.
Ja się, re...
O nie!
ja się respię i spadam na dół.
<laughs>
Ej, to było po prostu...
Cześć, Palion! Pomogę ci, Palion! Pomogę ci!
Dobra, spróbuję tam wpłynąć, już prawie byłam do
Elo?
Where are you?
góry.
Gdzie się respisz?
No nie zrzucajcie mnie na dół!
A, tutaj, dobra, widzę cię. <laughs>
Lol, ktoś poleciał.
Palion poleciał!
A!
Nie wierzę w to.
Ty lamusie, ty! Spalaj!
Co to było?
Nie mam twoich rzeczy! Są tam, gdzie były, ała!
Dobra, strzelmy w to.
Zostaw mnie! Idę, uciekam stąd.
O nie, prawie jestem do góry. Oni jakoś to, nie wiem, jakoś
Zostaw mnie, no nie mam nic twojego,
Pa,
się
no!
patrz teraz.
ogarniam naprawdę, ludzie, serio, to jest
Patrz.
Nic twojego nie mam!
masakra.
Tam jest! Weź sobie!
No zostawcie mnie, no!
No to dobra, no to sobie sam zabiorę to, no.
No Wojtek, pomóż mi jakoś, oni mnie zrzucają cały czas, nawet do góry nie mogę wpłynąć.
Mnie Palion tutaj non stop męczy.
Ogarnijcie się!
Palion!
Nie wierzę w to. Co za pro playersy, ty.
Zostaw mnie!
Normalnie wierzę w
O, cię
No ty lamusie!
to.
ukryć nie można.
Spadaj! Muszę iść do Kati, no! Ty mi nie dajesz w ogóle. Spadaj stąd.
Gdzie oni są?
To póki co to ich trzymaj po prostu, żebym ja dała radę tu wpłynąć.
No fuck! Nie dam rady z nim. Nie dam rady.
Dobra. No nie mów mi, no nie wierzę, no przestań!
No zostaw mnie.
To nawet mnie nie bawi, serio, jesteś lamusem.
Kati!
Zrzucasz gorszych. Masakra.
Może Kati.
Gdzie ty jesteś, Kati?
No próbuję tu wpłynąć, on mnie zrzuca cały czas.
No, co ty, Waria, zostaw mnie, no, ja idę pomóc Kati.
Ja też idę pomóc Kati.
Już, już jestem.
No ci tam dałem, no.
Ej. Znalazłam zbrojkę jakąś.
<laughs> Faktycznie.
A czyja to jest zbrojka?
Moja!
A!
Dobra. A wiecie co?
Ale lamus!
Dobrze, trzymam się z tobą, Kati.
A wiecie co? Jest, jest dramat, jest dramat.
A!
Czemu?
Nie, nie da się z wami porozmawiać, nie da się z wami porozmawiać.
Palion biedny nie może się dogadać.
Co Palion robi? Czemu on Palion non stop nas... To jest chyba... Kati, on się zmienił w takiego, jak my kiedyś byliśmy, słuchaj.
No! A!
A, matruner, matruner!
A masz! O Jezu, jaki lag! Co jest?
Zostaw mnie, nie! Kati, walcz!
Czekaj, jak to uderzać?
Ja nie umiem.
Kati! Dobra, to jest walka na śmierć i życie. O
A!
Dawaj, uważaj!
tak!
O nie, o nie!
Kati, a masz! A masz!
Palion!
A masz!
Tak mało serduszek mi
A masz!
Palion jest,
zabrało! O nie,
A!
Palion zmienił się w
nie mam
Je...
małpę!
serduszek!
A ty kurde!
Ile?
A!
Dobra.
O nie! Palion!
Palion! O, hełm muru się rozwalił!
Naprawiam, naprawiony.
To jest masakra, co tu się dzieje?
Jeny! Jeny!
Dobra, muszę coś szybko zjeść. Dobra, ja
Kati, nie masz
Ja cię nie mogę, dawaj, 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 dawaj,
uciekam!
hełmu!
jeszcze troszkę!
Nie, ja muszę zjeść!
Dawaj szybko, biegnij za Kati!
Zjeść!
Biegnij za Kati, ona ma maloła!
Uciekaj, Kati! Uciekaj, Kati!
Odzyskasz wszystkie itemy!
Nie, nie!
Jest! Bierzemy! Bierz wszystko!
Nie!
O!
Masakra!
Lecę po ciebie!
Bierz to, stary, wszystko!
Nie!
Masakra, no zginęłam. A ty zginąłeś?
Najsik, bierz wszystko!
No ja też zginąłem.
Oh no.
Palion, chodź tu, patrz.
Wygraliśmy, to, tą bitwę wygraliśmy.
Trzymaj.
Bitwę
Nieprawda.
Czekaj, ja...
wygraliście, ale wojnę nie wygracie.
Palion, gdzie ty jesteś?
Zabijano Wojano.
Tak, tak. Po itemy od Wojana poleciałem.
Patrz ty.
Co?
No tutaj są itemy!
Patrzcie, jak świnka Halinka na niego patrzy.
Stary, wiesz, że tu jest itemów.
Świnka Halinka, zostaw go w spokoju.
Piękna Alinka.
Nie, no to jest ewidentna
Dobra, ej, to co?
Ej, oni mi zabrali
masakra.
Wygraliśmy.
wszystko ze skrzynek.
Koniec. G G. Koniec.
G G, koniec wojny, wygraliśmy.
Matruner, co ty zrobiłeś?
Koniec wojny, wygraliśmy. Przyjaciele.
<laughs>
Byli
To nie
To jeszcze nie jest koniec wojny.
przyjaciele.
ostatnie nasze słowo, słuchaj.
No, koniec bitwy.
Nie, słuchaj.
Koniec bitwy.
Mogę wam na odchodne...
Żadny, żaden koniec bitwy. Ja jeszcze się nie poddałam, słuchajcie.
Na odchodne mogę wam T N T wyrzucić, wiecie?
Wiesz, co ja ci mogę zrobić?
O!
Proszę bardzo.
Ja tam idę. Ej, no nawet nie da się do nich przejść już, nie? Czajcie. <laughs> To jest
Proszę!
Kati.
wszystko.
T N T leci!
O ty.
No dalej, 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 lamusie.
Wow, nice.
Jak my mamy tam teraz?
No nie da się wejść, trzeba tam postawić wróg.
Nie.
Ja ci ile ja mam itemów. Co ja mam z tym zrobić?
Zaraz ci powiem, co zrobić. Oddać nam normalnie.
O, o! Nawet jest mój tutaj wydobywacz dia- diaksów dwa
Oddać
Uuu, zdołam nawet tu
tysiące dwadzieścia.
wszystko.
wejść, brawo dla mnie.
Haha.
Dobra, idziemy na nich. Ja nic nie mam totalnie, ale ja się ich
Jest mój łuk. Mój łuk.
Elo.
nie boję.
Sztos.
Kurczę, jedzenia by się przydało trochę.
Ja się ich nie boję, lamusów jednych. No dalej.
Wow!
Matruner!
Dawaj.
Wow, ty!
Wojna!
<laughs>
Dawaj, mordo. Dawaj. Chodź.
Mat...
O.
Nie!
Nie!
Kati!
Znowu poległam.
Co jest? Co to za lag?
Ale spoko.
<laughs> Bije Wojtka.
Czekaj, ja mam jakiegoś takiego
Ale...
Zostaw mnie!
Na dole jest, ja jestem na dole, Kati.
dziwnego laga. Kati!
Palion oszukuje!
O lol, oni się przenieśli.
Oddawaj itemy!
Nie, nieleg, niele, nielegalna
Oddawaj itemy!
No ja nic nie mam, mordo.
wojna.
Oddawaj itemy!
Palion oszukuje!
Nic nie mam, ale ty, gdzie idziesz?
Nie no, co ty?
Dawaj itemy!
Ej! Ja się tak nie bawię.
O nie, no po prostu się roz... No nie będziesz mnie zrzucał, typie!
Nie mogę.
No dobra.
Gdzie Kati jesteś?
No nic, bije się z Matrunerem, mnie zrzucił.
Bo...
Na murze.
Wojtek, chodź po swoje itemki.
A ty...
Ja się nie bawię z wami.
Wojtek, chodź po swoje itemki.
A ty gdzie jesteś?
No ja chciałem się
O, pro
Koniec
uratować, bo mnie
place'y, pro place'y.
bitwy, koniec, koniec bitwy, koniec bitwy,
zrzucił, ale nie miałem jak.
Koniec bitwy.
wygraliśmy.
Wygraliśmy, no.
Drugą bitwę wygraliśmy.
Nie, nic nie wygraliście, lamusy.
Tak, wygraliśmy drugą bitwę.
Tak.
No, chcielibyście.
Wygraliśmy.
Elo.
Siema.
Kati, udowodnię ci, że wygraliśmy, patrz.
No bo miałam dwa serduszka, to łatwo.
<laughs> A gdzie jest Wojtek? Wojan, gdzie jesteś?
<laughs> Nie, nie powiem.
<laughs> Ja zaraz się dowiem. <laughs>
Ej, dobra, oni u siebie na wyspie są. Luzik, bluzik. Ty. A gdzie Wojtek zginął?
Ale tu są itemy od Wojtka.
Palion. Gdzie? Gdzie? Gdzie?
Na samym
LOL, no
Mów mi.
dole.
to już nie mamy
Obok więzienia.
Na Wojanowicach?
totalnie nic.
Tak.
Totalnie.
Okej, obok więzienia. Dobra, muszę trafić do wody, proszę.
No ale to jest koniec, to jest koniec już. Wygraliśmy bitwę.
Wojtek! Co robisz,
Dobra, biegnę szybko.
<laughs>
Wojtek? Wojtek, co ty robisz, mordo?
Lu, lu. Okej. Jezu, ja jestem w Wojanowicach, ja tu biegam.
Mam tego dosyć.
Tak się nie zachowują waleczni ludzie.
To nie ma sensu, słuchaj.
Okej. Jak nie ma sensu? Ma sens. Wygraliśmy wojnę.
Piękna Halinka, ochroni mnie.
Ale tu jest mobów!
Palion, gdzie te itemy? Tu są, nice!
Nie mam czym.
Bierę, bierę.
Widzisz, że tego tam jest?
Wiem, wziąłem wszystko.
<laughs> Dobra, wygraliśmy bitwę, elo, koniec.
Ej, tu jest...
I macie, macie przewalone.
Uuu! Nie.
Oszukiwaliście. <laughs>
Kto oszukiwał?
<laughs> Dobra, dobra.
Nie, to oni mają po prostu, Wojtek, słuchaj, oni mają ze spisek z tym on cały i ja wiem, że on pomaga.
Tak.
Nie, to wy macie.
No to...
To wy macie spisek.
Dobra, dajmy im tym razem. To nie ma sensu po prostu, słuchaj. Swoją wojnę, swoją bitwę wygraliśmy.
Nie, my odpoczniemy. Tak, bitwę wygraliśmy, e, wojnę też wygramy, a ta bitwa to jest w sumie taki, takie nic, takie nic.
To jest takie dużo, zdobyliśmy dużo itemów.
Jakie nic. No, naprawdę dużo.
Jakich itemów, mordo, spadniesz zaraz i wszystko stracisz, no i co?
Odbierzemy wam.
<laughs> No.
Ha.
Kapi cię zrzuci i po tobie.
Ale od dołu wyglądają nasze wyspy. Ja cię nie mogę, jak normalnie jak ser taki podziurkowany.
Są mega zniszczone, serio, jak ja pływałam do góry, to też było
Jak ser.
No.
wszystko tak zniszczone, że to jest masakra. Dobra.
Ja cię.
E, idźcie sobie już, chłopacy, nie chcę mi się z wami gadać, jesteście lamusami totalnymi.
Dobra. Na razie, na razie. Elo.
Nie, nawet się z wami nie żegnam, z takimi jak wy, to nawet się ręki nie
Elo.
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 podaje. Nie, nie.
Elo. Pa, pa.
Widzowie, was pozdrawiam, cześć.
No i słuchajcie, jestem już tutaj na naszej wyspie. Zobaczcie, o kurczę, co tu się dzieje? To creeper to cię atakuje? Jeden, drugi?
A!
Okej.
Dobra, Palion, chodź na górę, szybko, szybko uciekaj.
Dobra, elo.
Moi drodzy, bitwa została wygrana przez nas. Zobaczcie, mamy wszystkie itemy ich, e, więc naprawdę jesteśmy do przodu, hop siup, do przodu. Więc naprawdę, naprawdę jesteśmy kozak, kozak ustawieni w tym momencie. Więc mordo, e, ja ci powiem tyle, że możesz sobie wziąć co tylko sobie życzysz. Proszę bardzo.
Ja mam stare wszystko. <laughs>
Proszę bardzo. No i to chyba by było na tyle, co? Stary, naprawdę była ta...
Trzymajcie się, moi drodzy widzowie, trzymajcie się.
Ta, ta, trzymajcie się bardzo serdecznie i widzimy się w kolejnych filmach, także do zobaczenia. Co będzie dalej? Zobaczycie w kolejnych odcinkach. Niech Eldorado będzie z wami. Pa, pa!